dwudziesty trzeci lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego, środa, dzień Merkurego. Księżyc wciąż mamy w raku, on jutro. Yy, dzisiaj w nocy, jutro rano wejdzie już do lwa. Jejku, mamy dzień przed pełnią. Yy, karty dnia, jak widać. Yy, i tak jak wyciągnęłam tę, mówię, o kurczę, ale będzie taki fajny, dynamiczny dzień. Yy, hmm, dynamiczny w sumie. Chyba się zagalopowałam, bo dwójka buław nie jest taka bardzo dynamiczna, ona jest bardziej niezdecydowana i nie wie, w którą stronę ruszyć, ale y, dynamiczna jest za to y, ósemka buław, która wieszczy nam y, przyspieszenie akcji, pojawienie się różnych takich momentów przeznaczeniowych, takich rzeczy po prostu, które były nam pisane gdzieś tam w naszym życiu, ludzie, którzy, którzy byli nam pisani z jakichś powodów i nie mam tu na myśli związków romantycznych tylko i wyłącznie. Różne mamy przecież relacje w życiu, tak? Na przykład ja uważam, że moim przeznaczeniem była moja y, przyjaźń z przyjaciółmi, których mam. Z Martą, z Szeborą, o, Paweł, o, no po prostu to było mi pisane. A na bazie jakich przeżyć, y, jakich odczuć ja tam doszłam, czy dobrnęłam, rozumiecie, takie punkty w życiu mamy. Ja zwykle mówię, że moim zdaniem, a to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, y, że wolną wolę mamy właśnie w tym, y, w nauce, czy ją wyciągniemy, czy nie, z wydarzeń, które otrzymujemy, w jakiś sposób dostajemy. Oczywiście tak kreujemy je, no ale chyba już do tej pory widzowie takich kanałów jak ten mój, to rozumieją, o co z tym wszystkim chodzi, tak? No więc duża dynamika, duże przyspieszenie akcji, może jakiś nawet romans, rozumiecie, internetowy chociażby, listowny, pisemny, jakikolwiek. Yy, nie wiem, przypadkowe w cudzysłowie spotkanie osoby w sklepie, rozumiecie, gdziekolwiek. I ciągle jest brak decyzji, ciągle jest niemożność y, takiego powiedzenia sobie, w którą stronę idę z tym asem. No bo dwójka po asie. No i tak, ma, mamy chęć, nawet jakieś zasoby być może, ale mm, tu może być coś kosztem czegoś, nie? Na przykład, y, jaka taka <laughs> sytuacja, jaka taka, jaka taka, y, jaka sytuacja mogłaby być? No, mm, no nie wiem, marzyliście sobie, marzyliście, wypracowywaliście sobie awans, no i macie ten awans i większe zarobki w związku z tym, nawet większy prestiż, no za to macie mniej czasu i was to wkurza i dalej nie wiadomo co zrobić, czy się może wycofać, czy może pójść to dalej, czy w ogóle co wybrać. Eee, Bardzo dużo znaczeń każda z kart przecież ma. Staram się przytoczyć takie główne hasła, żeby było ogólne pojęcie, o czym mówię. Dwójka buław to też zastanawianie się nad podróżami. To jest też próba pogodzenia, jeżeli chodzi o relacje różnic charakterów, różnych dwóch temperamentów. Bardzo dużo <laughs> może znaczyć dwójka buław, no ale ogólnie, tak jak mówię, ten tegowanie w głowie wciąż, co robić, czy w ogóle robić. Tak. No a ósemka buław to, tak jak przed chwilą powiedziałam, fantastyczna energia. No i jak odwróciłam, co mamy na spodzie, mówię, o matko. No, no przecież ileż można. No, łyczka z muchomorka. I dziesiątka buław, no. Energia przybicia, smutku, poczucie zdrady, beznadziei. Nawet nie będę już wymieniała na głos, bo pamiętamy słowa to zaklęcia. Więc chyba z samej tej karty Wam tu może przebijać, o co chodzi i jakim sosem podlane są te dzisiejsze w sumie fajne energie. No może dwójka buław nie jest moją ukochaną, wolę zdecydowanie trójkę. Ale dwójka też jest super, bo to jest przynajmniej znak, że do pioruna macie się nad czym zastanawiać. No to chyba fajnie, że na przykład tu jest dwójka buław, a nie cztery kielichy. No ludzie, to ileż y, można siedzieć w tym, że tak powiem, roku czarnej D. Każdy z nas przechodzi mniej lub lżej, bardziej y, tę czarną noc duszy ostatnimi czasy. No a tutaj pod spodem siódem. Dobra, nawet tam nie grzebię dalej. <laughs> Co tam się czai poza tą siódemką buław, która no, jest kartą samoobrony. Tutaj czasami, czasami. To jest taka energia, że możemy mieć wrażenie, że cały świat się y, zmówił przeciwko nam, że wtrącają się wszyscy i my musimy stać i pilnować swoich granic. No to kurka wodna, nie wiem, co tam się dzieje u was, ale trzymam kciuki i pozdrawiam, mocno ściskam. Dzisiaj środa, dzień Merkurego. Coś żółtego fajnie byłoby mieć lub pomarańczowego, no i nie siedzieć w tej głowie, w tych myślach. U mnie mantra czakry korzenia, lecę teraz z tym znowu. Na zmianę z czakrą serca, rzecz jasna. No, ale trzeba właśnie częstotliwości posłuchać, nie wiem, wyjść na spacer. Też mam dość mroczny okres w życiu, no jednak, kurde, ludzie, odwagi, odwagi. Idzie do nas naprawdę coś wspaniałego, do wszystkich. Jedyne, co potrzebujemy, to być szczęśliwymi. A jeśli nie potraficie być szczęśliwi i cieszyć się z dnia codziennego, z nawet y, chociażby takich drobiazgów jak widok za oknem, <laughs> bo mój widok, jak sobie tak siedzę, jest po prostu cudowny i już czuję, jak moje wibracje bzium w górę lecą, także też sobie poprawcie wibracje widokiem mojego okna. A teraz szy, odwrót. Ups, tak. No i pogryziony drapak kota. Tak, wszystko pokażę. <laughs> No dobra, uciekamy. Yy, tak. Choćby widok za oknem. Doceniajcie, co istnieje, co macie w waszym życiu, jeśli jest to dobre i jeśli to cenicie jakkolwiek. Zawsze można sobie spisywać listę rzeczy. Ja mam wdzięcznik. Tak, co jeszcze mogę powiedzieć? No, no nie siedźcie w tych głowach, nie siedźcie. Wyjdźcie na zewnątrz, postójcie boso na trawie. Na razie, tymczasem, papa.